Już, tak? Mhm. Witam w mojej kuchni. W dzisiejszej zimie będziemy robić szarlotkę. Oczywiście szarlotka będzie ze śniegu, żeby było tematycznie i całkowicie naturalnie. Zaczynamy od jajek. Bierzemy nasze piękne zimowe jajeczka i wklepujemy je do naszej miseczki, tudzież brytwanki, żeby można było y, zacząć ugniatać y, ciasto. Oczywiście w całości chodzi o to, żeby nie brać y, oczywiście y, skrupek, aczkolwiek pominiemy ten element ze względu na okoliczności, w jakich zostały one przygotowane, te nasze jajeczka. Zostawiamy je, żeby poleżały oczywiście, żeby były zimne, bo muszą być zimne. Bierzemy kosteczkę masła, albo nawet dwie. Przechodzimy znów do naszej brytwanki, żeby potem po kawałeczkować nasze masło, żeby leżało, już sobie łączyło się z jajkami. Przechodzimy do mąki, oczywiście mąka zimowa. Musi być oczywiście zimna, żeby było wszystko dobrze. Bierzemy dalej cukier, który również musi być zimny. Oczywiście biały, żółtego nie bierzemy, bo nie można. W całości ugniatamy potem ładnie nasze ciasto, żeby ułożyło się w piękną, ładną naszą brytwankę. Następnie trzeba do, przejść do jabłuszek, oczywiście z ogonkami, które trzeba oderwać, żeby potem je zetrzeć. W całości chodzi o to, żeby równomiernie pokryć naszą szarlotkę jabłuszkami, żeby wszędzie było pyszne jabłkowe nadzienie. Jeżeli już to zrobimy, trzeba się naszykować na czekanie, ponieważ nasze ciasto musi yy, zamarznąć oczywiście w warunkach pogodowych zewnętrznych, dlatego trzeba to robić przy dobrej pogodzie. Ostatnie jabłuszko oczywiście trzeba jeszcze przygotować i czekać. Dziękuję bardzo.